Siemano graczu, w dzisiejszym filmie zabiorę Cię w podróż po najnowszych grach na telefon, które są absolutnym sztosem. Niektóre z nich nie były dostępne w naszym kraju, dzisiaj już są. Niektóre są stworzone przez celebrytów światowego formatu. Po prostu musisz to zobaczyć. Pamiętaj o zostawieniu łapki w górę za dobre gry i lecimy z tematem. Zaczynamy nasz gamingowy seans. Nie wierzę w to, rynek gier na telefon jest tak popularny, słuchajcie, że nawet takie gwiazdy jak Conor McGregor ma swoją własną grę. Jeśli nie wiecie, to Conor jest jednym z najlepszych i najpopularniejszych zawodników U F C. Gra jest bardzo podobna do Clash of Clans, ale ma swój własny, unikatowy charakter, który tworzy sam Conor. Do tego jest to o wiele bardziej nowoczesna wersja z o wiele lepszą, milszą dla oka grafiką. Zarąbiste tutaj też jest to, że Conor McGregor do całej rozgrywki podchodzi w bardzo sportowym stylu. Motywuje nas do działania oraz pokazuje, jaką powinniśmy mieć mentalność. To w bardzo dużym stopniu jeszcze mocniej angażuje nas w rozgrywkę i czujemy z tego powodu jeszcze większą frajdę. Oczywiście wszystko opiera się na strategii, w której zarządzamy bazą i robimy wszystko, co w naszej mocy, aby uczynić ją najlepszą w tym futurystycznym świecie. Fajne tutaj jest to, że swoich bohaterów możemy wyposażać w dodatkowe przedmioty i ulepszenia, które nie dość, że sztos wyglądają, to robią sporą różnicę w walce. Co wy na to, żeby stworzyć tutaj może jakiś mały klan? Strzelajcie łapkami pod filmem, to zorganizujemy taką wspólną zabawę. W oczekiwaniu na Lola możemy wypróbować inne świeże tytuły z gatunku MOBA, które pojawiają się na rynku. Jest to zespołowa gra, w której bierzemy udział w bitwach dziesięć na dziesięć. Otrzymujemy tutaj ogromny zbiór postaci do wyboru, każda ze swoim unikatowym wyglądem i zestawem umiejętności. To daje też niesamowite pole do popisu, jeżeli chodzi o zagrywki taktyczne. Na tym polu można tutaj nieźle podziałać i tworzyć epickie akcje i multikille. To, jaka ilość graczy może pojawić się na mapie gry, sprawia, że tutaj tworzy się z tego naprawdę imponujące widowisko. Tutaj wcale nie trzeba czekać długo na to, żeby spotkać kogoś, komu można posłać serię ataków. Same mapki są też świetnie zaprojektowane i dzięki nim możemy wiele razy zaatakować kogoś z ukrycia lub w skuteczny sposób wycofać się ze starcia, jeśli czujemy, że nie dajemy rady. Gra prezentuje się bardzo ładnie, twórcy skupili się na szczegółach i dostarczeniu nam wrażeń audiowizualnych. Na ten moment gry nie znajdziemy oficjalnie na Google Play, ale możemy ją znaleźć na innych stronach z grami na telefon. Link w opisie. Jeszcze niedawno gra nie była dostępna u nas, a teraz możemy już spokojnie doświadczać jej do woli. Jest to gra fantasy, a w tym magicznym świecie odbywają się bitwy na masową skalę. Z tego właśnie powodu potężni bohaterowie, tacy jak my, są tutaj wysoko cenieni. Na początku czeka nas jednak wybór klasy naszego herosa. Możemy grać skradającym się zabójcą, mającym dobre oko łucznikiem, gwałtownym berserkerem, magicznym wojownikiem templariuszem lub czarodziejką zdolną do zadawania ogromnych obrażeń za pomocą magii.
Po wybraniu najbardziej pasującej nam klasy trafiamy do pięknego, otwartego świata. Dużą wagę będziemy przywiązywać tutaj do wyposażenia postaci, zdobywaniu unikalnych przedmiotów za wykonywanie zadań oraz atakowania potężnych bossów wraz z resztą graczy lub wiesz, kupowania zbroi i broni za zarobioną walutę w grze. Istnieje tu kilka trybów gry, choć gra kładzie główny nacisk na Battle Royale, w którym jednocześnie gra trzydziestu graczy. Możemy też wziąć udział w bitwie pod Krwawym Księżycem, w której nawet nasi sojusznicy mogą natychmiast przekształcić się we wrogów, co jest niesamowicie ciekawym zabiegiem. Mamy opcję dołączyć też do gildii i przejmować terytoria. Absolutnie każdy gracz znajdzie tutaj coś dla siebie i zanurzy się w tym świecie. Mieliście kiedyś jakiegoś ziomka, w którym graliście jeden na jeden? Ja w kosza grałem akurat mało, ale zdarzało się parę razy taką rywalizację sobie pyknąć. Tutaj będziemy mieli okazję w mobilnej wersji odświeżyć sobie te przeżycia i rozpocząć swoją ścieżkę awansu w lidze i ostatecznie zdobyć uznanie, zostając królem areny. Zadanie polega na tym, by w określonym czasie trafić jak najwięcej razy, a przynajmniej tyle, by na tablicy wyników rezultat był wyższy niż przeciwnika. Wiadomo, sterowanie jest łatwe do opanowania i przyzwyczajenia, jest kilka kombinacji, ale są one proste. W miarę postępu w grze odblokowujemy nowych, potężnych graczy z ich własnymi unikalnymi zdolnościami, takimi jak zamrażanie, nieprzenikniona ściana obrony, teleportacja i wiele więcej. Dodanie lekko magicznych skillsów czyni każdy mecz o wiele ciekawszym wydarzeniem. Warto też pamiętać o tym, że każda próba rzucenia piłki do kosza będzie kosztować energię, a ona kończy się dosyć szybko, więc trzeba uważać. Za wygrane mecze otrzymujemy boksy z nagrodami, które pozwolą nam wyrównać staty postaci w drużynie lub otworzyć karty z nowymi koszykarzami. Jest to bardzo ładna i bardzo dobra gra online. Słuchajcie, nie wiem, czy jesteście z tych czasów, czy nie, więc dajcie znać w komentarzach, czy znacie grę Deluxe Ski Jumping? To była, jest absolutnie mistrzowska gra opierająca się o skoki narciarskie. Wydaje mi się, że nie było w Polsce człowieka, który by nie łupał w ten tytuł kilkanaście lat temu. To jest wręcz klasyk nad klasykami, nawet nie wiecie, jak uradowało się me serducho, gdy zobaczyłem, że ten tytuł pojawił się na sklepie Play. Te emocje towarzyszące rozgrywaniu Pucharu Świata i walce o żółtą koszulkę lidera. Najlepsze też jest to, że do wyboru mamy kilkadziesiąt skoczni, każda z nich jest unikatowa. Nie ma dwóch takich samych skoczni, każda wygląda inaczej i na każdej skacze się inaczej. Istne szaleństwo. Gra też nie sili się na to, by być realistyczna i czasami trzeba się wybijać gdzieś, nie wiem, w połowie skoczni, żeby osiągnąć super odległość, a nie na progu startowym. Pałam ogromną miłością i sentymentem do tej gry i serdecznie Ci ją polecam. Teraz zaczyna się sezon skoków narciarskich, więc myślę, że może się w to fajnie wszystko wkomponuje.
Rozgrywka w tej grze jest po prostu najlepsza. Można śmiało powiedzieć, że nas hipnotyzuje. Otoczka audiowizualna wprowadza nas w doskonały klimat do tego, żeby jednocześnie się wychillować, jak i wziąć udział w ekscytującej rozgrywce. Będziemy mogli dołączać do bitew, aby zabijać bossów w czasie rzeczywistym i innych przeciwników w akompaniamencie naszych współtowarzyszy. Gra skupia się raczej na prostych aspektach walki i rozwoju naszej postaci. Wokół tego będzie kręcić się cała nasza aktywność w postaci wykonywania zadań i eliminowania przeciwników. Samemu daje to frajdę, ale aby cieszyć się tą produkcją na dłuższą metę, warto zadbać o przynajmniej kilku kolegów do wspólnej zabawy lub dołączenie do już istniejącej gildii, w której będziesz dzielił z innymi graczami wspólne cele i wspólną rywalizację. Gra oferuje raczej prostą rozgrywkę, bez większych ochów i achów. Jest to po prostu skradanka, w którą zaangażowany jest nasz nowoczesny ninja w bluzie. Każdy poziom polega na tym, że mamy za zadanie wyczyścić arenę ze wszystkich wrogów. Nie mogą nas oni oczywiście zauważyć, bo trzymając jedynie sztylecik w ręce, gdy inni mają naładowane karabiny, los nasz byłby krótki i marny. Dlatego wykorzystując wszelkie elementy otoczenia i jakieś George Bushe, staramy się sprawiać, by umknąć oczom wrogów. Gra ma bardzo ładną grafikę, spora rozdzielczość w połączeniu z fajną kolorystyką tworzy z tego tytułu warte ogrania dzieło. Każda plansza to trochę coś innego i każdy kolejny etap oferuje coraz to większe wyzwanie i możliwość jeszcze większego pokazania swoich możliwości skradania i opracowania taktyki. Ten tytuł to zabawnie prezentująca się gra shooterowa, w której to z trzecioosobowej perspektywy będziemy mogli brać udział w ekscytujących meczach zespołowych. Mimo że zabawa wydaje się prosta, to jednak ważne jest, by opanować różne obszary gry i wariantów taktycznych, by pokonać team rywali. Każda rozgrywka trwa około pięć minut, więc są to w miarę szybkie mecze, w których będziemy musieli przede wszystkim podbijać obszary i bronić ich przed drużyną przeciwną. Bez wątpienia najlepszą częścią gry jest personalizacja zespołu. Możemy dostosowywać różne postacie za pomocą różnych funkcji i specjalnych umiejętności, podobnie jak w Team Fortress. Choć na początku mamy dostępnego tylko jednego z bohaterów, wkrótce całą resztę będziemy mogli odblokować za monety zdobyte w grze. Jest to zabawna gra zespołowa, idealna jeżeli szukasz krótkich, dynamicznych rozgrywek. Ach, łucznik to moja ulubiona klasa. Zawsze stawiam na możliwość napakowania przeciwników strzałami, kiedy sam stoję sobie w bezpiecznej odległości w oddali, wiecie, na pełnym chillu. Ta gra w ogromnej mierze właśnie taką zabawę oferuje, ale jest tu też coś dla fanów starć bezpośrednich, bo w niektórych sytuacjach nasza główna bohaterka bierze też miecz w ręce i lecimy w tango klinga w klingę. Grafika w tej grze nie jest jakaś wybitna, a szkoda, bo każdy z nas y, lubi sobie popatrzeć na coś ładnego wizualnie, Nawet jeżeli chodzi o kieszonkową zabawę. Gra ma też swoją fabułę, która moim zdaniem jest kompletnie nieistotna, więc nie wiem w ogóle, po co ja o tym wspominam. Zwyczajnie fala za falą odganiamy przeróżnych przeciwników od naszej posesji. Na starcie będą to szkielety jakichś niziołków, a potem kto wie. Sam się przekonaj, na kogo będziesz naciągać cięciwę. Na dzisiaj to by było tyle, mam nadzieję, że Ci się podobało. Pamiętaj, że na moim kanale jest jeszcze masa gier, które tylko czekają na to, aż je odkryjesz. Trzymaj się i do następnego. Yo!